Laissez-moi danser. All the world is a stage. Dwunasta nagranie, trzynasta nagranie od roku. Ta pani od roku próbuje się ze mną umówić. Każdy z was na każdą kwestię musi mieć czystą intencję, musi sobie zapisać, nauczyć się na pamięć i zapierdzielać.
Andrzej, mamy gości, chcę wiedzieć, o której będziesz.
Tak? Nie wiem, kochanie, o której będę, no. See you in Hollywood. Potem Spielberg też mówił, I, I am getting you to America. Chodzi o szumy społeczne, środowiskowe. Oni nic nie rozumieją. Nic nie rozumieją z funkcjonowania teatru.
Bo jak ktoś jest w czymś naprawdę najlepszy, to znaczy, że jego bliscy cierpią.
Tak.
A co wy w poniedziałek robicie?
No wiesz, trzy dni do piątej nad ranem. No. Boże, proszę cię, pomóż mi. Proszę cię, proszę cię. Proszę cię. Proszę cię. Dzisiaj do, do, do północy, a, a w, w przyszłym tygodniu w czasie koncertu.
Tutaj po prostu troszeczkę gramy jeszcze.
Proszę cię. Idę.